To jest mecz najgorszej drużyny w Polsce, a ja zostałem bramkarzem.
Dołączyłem do jednej z najgorszych drużyn w naszym kraju, aby zagrać w turnieju o 5000 zł.
Witam Was na pierwszym turnieju najgorszych drużyn w Polsce.
Jest to turniej, w którym biorą udział 4 najgorsze drużyny z B-klasy, a to wszystko po to, aby w końcu coś wygrały.
Te cztery ekipy na boiskach B-klasy łącznie straciły 630 goli, a teraz rywalizują na jednym boisku.
Na początku ekipy grają dwa mecze półfinałowe. Zadaniem klubów jest strzelić więcej goli niż przeciwnik. Zwycięzcy tych spotkań trafią do finału, w którym powalczą o główną nagrodę.
A to nie koniec niespodzianek, bo do ich drużyn dołączyli piłkarscy influencerzy Karol Tomański, zwykły kibic, Wika i ja.
W poprzednim odcinku w pierwszym półfinale zagrała drużyna Karola Tomańskiego i zwykłego kibica. Mecz zakończył się remisem 3-3, więc o awansie do finału mają zdecydować rzuty karne.
Zamieni to na bramkę, strzela pewnie!
Tylko trafić, to nie jest nic trudnego.
Zawodnik z numerem 11 podchodzi, oddaje strzał w środek i jest 1-1. Druga seria. Jest strzał i zamienia to na bramkę. Zawodnik z numerem 94 oddaje strzał, jest gol. Mamy kolejny rzut karny i o Jezus, o Jezus!
Zajebiście!
Dla tych chłopaków robię wszystko.
Spokój, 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 delikatnie.
Dobra, jak on teraz trafi, to wygrywają ten mecz i awansują do finału. Oddaje strzał, ale bramkarz wyjął! Co tutaj się dzieje?
Jakie to jest uczucie?
Straszne. Zawiodłem ich.
To nie był koniec i zaraz do rzutu karnego podszedł zwykły kibic.
Zwykły kibic, zobaczmy, czy on to zamieni na gola. Jest gol!
To dla mojej córki.
Mamy remis, więc zaczynamy kolejną rundę w rzutach karnych.
Zobaczmy, zawodnik z numerem 10 zaczyna piątą serię i bramkarz broni! Tak jest, Masiu!
Zawodnik drużyny Karola Tomańskiego nie trafił rzutu karnego i jeśli teraz gracz od zwykłego kibica wykorzysta jedenastkę, to jego drużyna trafi do finału.
Trener podchodzi. Jak trafi, jest koniec meczu i oni awansują dalej. Oddaje strzał! Jak blisko! Prawie wyjął!
Brawo! Brawo! Tak jest!
Brawo, brawo! Mobilizacja i się udało, widzisz? Tutaj mamy mentora najlepszego.
Brawo, brawo! Podziękujmy, podziękujmy przeciwnikom!
Drużyna zwykłego kibica trafia do finału, a już zaraz w tym filmie zobaczycie mecz mojej drużyny przeciwko drużynie Wikasa.
Zawodnicy podczas naszego turnieju mają zadania indywidualne, o których nie wiedzą i tobie udało się wykonać jedno z nich. Strzeliłeś pierwszego gola, gratulacje, wygrywasz 100 zł do sklepu piłkarskiego R-GOL.
Zawodnik z dowolnej drużyny może wygrać 100 zł, jeśli strzeli pierwszego gola na turnieju, jako pierwszy nie trafi rzutu karnego, zostanie królem strzelców turnieju, straci najwięcej goli na turnieju.
Gratulacje, ty nawet o tym nie wiesz, ale była nagroda indywidualna podczas tego turnieju dla zawodnika, który jako pierwszy nie trafi karnego na naszym turnieju, więc wygrywasz 100 zł. Ale to nie koniec. Oprócz tego konkretnym zawodnikom przydzielają wyzwania, które muszą wykonać i za to będą dostawać nagrody pieniężne o wysokości 100 zł.
Przed meczem jeden zawodnik z drużyny Karola Tomańskiego dostał wyzwanie sabotujące. Musiał zrobić rzut karny dla drużyny przeciwnej i wykonał to wyzwanie.
Wiecie, o co mi tutaj chodzi. Gratulacje, zadanie udało się wykonać, ale to zadanie wpłynęło na wynik trochę, nie?
Mieliśmy już zwycięstwo, w ogóle tam trochę błąd, nie, brak komunikacji, były 2 minuty do końca. Ja mówię, grajmy na krótko. Ten kolega wrzucił, w ogóle poszła kontra z tego i na podszedł ten karny później, nie? Mieliśmy totalnie już pod kontrolą, nie?
Drużyna Karola Tomańskiego odpada z turnieju, ale zobaczycie go jeszcze w tym filmie. A teraz czas na mecz, w którym zmierzy się drużyna Wikasa GLZS Sadki z moją drużyną, czyli z Wiktorią Chrząszczew. Drużyna, która wygra, trafi do finału i powalczy o główną nagrodę w wysokości 3000 zł.
Zobaczyliście mecz już drużyny Karola Tomańskiego i zwykłego kibica, ale teraz zobaczcie mecz mojej drużyny i Wikasa. Jedziemy walczyć o finał.
Moja drużyna to Wiktoria Chrząszczew. Jest to klub występujący w najniższej lidze w Polsce. W ostatnie 10 lat ta drużyna straciła 1130 goli, a w poprzednim sezonie zajęli przedostatnie miejsce w B-klasie, w której zdobyli 4 punkty.
Nie wygląda to zbyt kolorowo, ale dzisiaj robimy wszystko, żeby wygrać to spotkanie.
Wikas przejął drużynę GLZS Sadki, która zajęła ostatnie miejsce w bydgoskiej B-klasie. W 20 meczach stracili 182 gole. Ich najwyższa porażka w tym sezonie wyniosła 22-0.
Będziesz musiał wytypować jednego zawodnika ze swojej drużyny, który będzie miał specjalne wyzwanie do wykonania. Jak uda mu się to zrobić, wygrywa stówę. Nikt inny o tym, że ma to wyzwanie, nie może wiedzieć. Wybierz kogoś i przyprowadź nam go tu.
Dobra, dobra, robimy to. Do pierwszego meczu mam dla ciebie wyzwanie, to jest mój w ogóle najlepszy zawodnik, ale chyba na ławce zaczynasz, co?
No niestety, rezerwowy.
No ale wpuszczę cię w 10. minucie, bo będziesz musiał strzelić samobója. I jeżeli to zrobisz, to dostaniesz stówę.
No dla mnie to nie wyzwanie ogólnie, więc no oczywiście, że tak.
Zrobisz to?
Ogólnie plan jest taki, zaczynam na ławce, jeżeli wejdę, będzie wejście smoka, pierwsza minuta, jakiś rożny będzie przypadkiem i się noga umknie.
Dobrze, ja się przebrałem, muszę dołączyć do mojej drużyny.
I dla jednego z zawodników miałem wyzwanie sabotujące.
Muszę tutaj przekazać wyzwanie, jakie wykonasz, zgarniesz stówę, nikomu nie możesz powiedzieć, co masz, a twoim zadaniem jest w trakcie tego całego meczu podać raz piłkę napastnikowi drużyny przeciwnej, tak żeby wszedł sam na sam z bramkarzem. I powodzenia.
Będzie dobry wynik, to spróbujemy.
Ostatni mecz pokazał, że wszystko może się wydarzyć. Karne, zwroty akcji, więc ciśniemy, wygrywamy, bo jeszcze z wami nie wygrałem, a trzeba wygrać.
Wszystko jest gotowe i zaczynamy mecz.
Wychodzimy i zagram w tym meczu, ale w tym meczu jeszcze mam jedno wyzwanie dla ciebie, czyli muszę stanąć na bramce, tylko oni jeszcze o tym nie wiedzą. Ja muszę, panowie, jeszcze w meczu stanąć na 10 minut na bramce jak coś, ale jestem dobrym bramkarzem, obiecuję.
Na środku przywitaliśmy się z drużyną przeciwną i wylosowaliśmy, kto zaczyna.
Goście, czerwony, czarny.
Czarny.
No i wygraliście.
Bierzemy połowę, tamtą.
Tamtą? No to my zaczynamy, okej.
To wy zaczynacie, dobra.
Okej. Wikas, ale jak się wygrywa losowanie, to można zaczynać, nie? Ale gratulacje.
Ale nie, bo tu jest wiatr, więc wiesz, będziecie mieli trudniej, no.
Spoko, koledzy zrozumieją. Dobra, jedziemy z tym. Walka. Dzisiaj wygrywamy, nie ma opcji, że przegrywamy.
Przed startem powiedzieliśmy sobie ostatnie słowa motywujące i zaczynamy ten mecz. I z pierwszym atakiem w tym meczu ruszyła drużyna Wikasa.
Kuti, lecisz!
Zabierz go!
Jedź, jedź, jedź!
Tak jest!
Brawo, Kuti!
Brawo, Kuti! Brawo! Ważne, ej!
Początek drużyny GLZS Sadki wyglądał bardzo obiecująco.
Aj, brawo!
Atmosfera w powietrzu była gęsta i zwiastowało to ostry mecz.
Cebul, uważaj!
To twoja!
Tasuj Tito, brawo!
W którą stronę?
Nie, no gdzie? Sędzia!
Ej! Ej! Ej!
Brawo, Tito!
Mateusz, idź!
A potem to my ruszyliśmy z odpowiedzią.
Ale się obciął tu.
Mecz zaczął się rozkręcać i powiem wam, że naprawdę grało się przyjemnie.
Przesuń za 87.
Wikas, ale pokaż się do gry! Ale piłeczka to na razie nic, na razie spokojnie. Oj, moja! Szuka mnie piłeczka, szuka.
Dalej było 0-0, ale nagle wywalczyliśmy rzut rożny.
Qesek, więcej ruchu!
Jak to weszło?
Koniec świata! Jak to jest możliwe? Ale zobacz, jak go wywołałem. To jest też sztuka. Brawo, Qesek! Co to było?
Idealna piła. Zajebiście.
Kurde no, dobra! No, każdemu się może udać. Ja też strzeliłem gola.
Po moim trafieniu prowadzimy 1-0, ale drużyna Wikasa nie zamierzała się poddawać.
Super, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dojdź, dojdź! Super, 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 brawo, nasz.
Wikas do zmiany! Najgorszy na boisku jesteś!
Nic.
Drużyna Wikasa zaczęła cisnąć, ale brakowało szczęścia w zdobyciu gola.
Zobacz!
Panowie, no grajcie coś, bo pada!
O, jak ładnie! Wikas! Wikas! Brakowało tam Wikasa z przodu. Patrz, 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 patrz.
A, wygrał głowę!
Patrz, jest. Ty Qesek dzisiaj główki jak ten, Sergio Ramos.
Zobacz, jest! Łuczek, Łuczek! Ej! Ej!
I była to ostatnia akcja w pierwszej połowie.
Przerwa. Wikas ustawia swoją drużynę.
Więc 1-0 do przerwy, zaraz gramy drugą połowę. Na razie jest dobrze, walczymy o awans. Mało bramek w tym meczu, ale spokojnie, to jeszcze wszystko się może wydarzyć.
Zaraz zaczynamy drugą połowę, ale zanim stanę na bramce, bardzo ważna informacja. Jak po tym filmie zostawicie 10 tysięcy polubień, to zorganizuję kolejny turniej dla najgorszych drużyn w Polsce. Napiszcie nazwę swojej drużyny, jeśli chcecie zagrać w tym turnieju. Nazwy drużyn, które będą napisane najwięcej razy, mają szansę właśnie zagrać w tym turnieju. Mamy gwizdek sędziego i jedziemy z drugą połową.
Dawaj, Qesek! Dawaj! Atakuj!
Zwykły nam kibicował, ale to drużyna Wikasa ruszyła do odrabiania strat.
Kopnął go, żółta kartka!
Tak, pięknie.
Dobre!
Zagracie w kamień papier nożyce.
3, 4.
Moim zdaniem wygrał.
Ale! Kurde! Grajcie na Qeska! Kacper, ale więcej uśmiechu, to jest piłka nożna!
Jest? Zobacz. Jeszcze raz daj. Plecy masz, jest tutaj środek, jestem. Daj w pole. Ej, no bo kurwa nie ma, nie schodzi! Jej! Ja! Co tutaj się wydarzyło?
Co?
Co to było?
Dobra, jest. 2-0. Słuchajcie, 2-0 to jest bardzo niebezpieczny wynik.
Ale nie dla nas, bo my ruszyliśmy z kolejnym atakiem.
Środek! Jest, zobacz, druga!
Ależ to zrobił! Z brazylijską manianą obok słupka.
Co, mówiłeś, że wygramy.
Mamy to! Brawo, spokojnie. Brawo, brawo.
Brawo, Qesek, brawo!
Aż się teraz zachciało zaśpiewać. Pierwszy gol, drugi gol, trzeci gol leci. Wiktoria Chrząszczew na tablicy się świeci. Wikas na boisko! Dawaj, Wikas!
Dawaj, wejdź na boisko, Wikas!
Mimo że prowadziliśmy 3-0, przeciwnicy się nie poddawali.
Faul.
Sikor teraz! Dawaj!
Sędzia za ten brutalny faul pokazał żółtą kartkę. Chwilę później wywalczyliśmy rzut rożny i podszedł do mnie zawodnik z przeciwnej drużyny, który miał wyzwanie.
100 zł stary. Ty! Nie! Burak, twoje to jest.
4-0.
Jest! Wiktoria! Wiktoria!
Prowadzimy 4-0 i na boisko wrócił Wikas.
Wikas, kurde!
Dobrze, czarny, bardzo ładny.
Podam ci. Jo. Sorry, mogłem.
Jakie to jest uczucie wygrywać?
Bardzo przyjemne, aczkolwiek my jako jedyna z tych drużyn tutaj na tym turnieju już tego doświadczyliśmy.
Ja jestem fanem Wikasa, patrz co on robi. Patrz, patrz! Wikas, ale ty się musisz ruszać tam!
Spalił?
Graj Wikasa! Leci, leci! Spalony.
Coś tam przeciwnicy próbowali atakować, ale my cisnęliśmy dalej.
Wikas! Wikas! Spalony!
Ze środka można palić! K***a, za środka wybiegaj spalony! Co ty sędziujesz, takie klasę?
Jest linia, jest linia. Linia. Ej!
W meczu dalej była walka i Wikas napędził atak swojej drużyny.
PT, ale za połowy. Pa, Wikas! Uuuu.
Jest! Jest, patrz, zobacz.
Prezes! Trzeci gol, hat-trick! Hat-trick Qeska!
Na bramkę, Kacper!
Chodzimy na bramkę, tak jak obiecałem. Panowie, robimy to, tak? Jak się to zakłada, ty? Pa! Gol! My prowadzimy 6-0, to się nie dzieje! To się nie dzieje! A ja w bramce.
I po tym trafieniu prowadzimy już 6-0.
Ja nie umiem bronić, przecież wszystko, co jest w bramce, to jest gol.
Zostań, Kacper! Wyjazd!
Widziałeś tą interwencję?
Moja drużyna wywalczyła rzut rożny i postanowiłem pomóc im w ataku.
Daj, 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 zobacz.
Niestety przeciwnicy przejęli piłkę i szybko musiałem wracać do bramki.
Powiem ci, że cyrk.
Chwilę później piłka trafiła pod moje nogi i popełniłem wielki błąd.
Przepraszam panowie, lepiej gram rękami niż nogami.
Ale goła!
Jeden przy słupku tutaj! Bynajmniej tak bramkarze ustawiają. W głowę go trafiłem, nie w piłkę.
Na boisku trwał duży chaos i działy się dziwne rzeczy.
Prezes co tam robi? <laughs> Brawo, Qesek!
Kurde, moja była, ale miałem ją na ręce. Prawie na zero, sorry.
Nasi przeciwnicy mimo wysokiego wyniku nie zamierzali się poddawać.
Panowie, 10 do murku! 10! 10 do murku poproszę. To jakoś tak się robi. Panie sędzio, na gwizdek, tak? W prawo, w prawo, w prawo! Nie wiem, jak to się ustawia, ale jest okej. Dotknąłem palcem tym.
So good. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panowie.
Nie no, jestem zawiedziony, słuchajcie, myślałem, że będę królem strzelców w turnieju. 3 gole strzeliłem w swoim meczu, ale Qesek strzelił również 3 gole i jest remis. Także mam nadzieję, że no muszę go jakoś skontuzjować teraz i nie może zagrać finału, bo wtedy jest szansa, że mnie przeskoczy.
A film z finałowego meczu pojawi się w środę o godzinie 10. Zagra tam moja drużyna przeciwko drużynie zwykłego kibica i tylko jedna ekipa wygra 3000 zł.
Widzowie wybrali mnie na najlepszego bramkarza, ale przekierowuję tobie tą nagrodę. Wygrywasz 100 zł do sklepu piłkarskiego R-GOL do wykorzystania w karcie podarunkowej. Ciebie wybrali, więc dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Wikas, dziękuję ci za meczek, była to czysta przyjemność.
No dla mnie mniejsza przyjemność, ale nie no, muszę ci powiedzieć, że świetny mecz z twojej strony, po prostu, nie?
A w tym meczu padła jeszcze bramka samobójcza i było to wyzwanie zawodnika Wikasa.
Mogłeś wygrać stówę, jak strzelisz samobuja, ale był rzut rożny, gdzie ta piłka dzisiaj tam odbiła od czubka buta.
No No dokładnie.
Nie uznałbym tego jako samobuja, ale stary, gratulacje, powalczyłeś. Widziałem, że szedłeś na tą piłkę, żeby ją władować, więc 100 zł trafia do ciebie.
Tak.